Hej, hej, witajcie na kanale Tarocistki Iris, witajcie kochani w mojej przestrzeni. Moi mili, zapraszam Was do wysłuchania karty dnia na dzień dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Słuchajcie, standardowo wybieram z kart Tarota oraz dopowiadam kartami wyroczni. Pamiętajcie, moi kochani, że są to czytania ogólne, czyli nie zawsze z wszystkimi ta karta będzie rezonowała. Na czytania prywatne zapraszam wiadomości poprzez maila. Ale sprawdźmy, co chcą powiedzieć karty na dzień dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co nas wiedzie, co prowadzi, jaka jest energia, jaka jest główna karta tego dnia dla wszystkich. Karty pokażcie, pokażcie. Ok, odkładam. Proszę bardzo, proszę bardzo, słuchajcie, dzień trójki buław, czyli co? Będzie to dzień, w którym nasze sprawy, o których myślimy, w którym kierunku idziemy, mają szansę powodzenia. Będzie to dzień pełen nowych możliwości, nowych perspektyw. Zobaczcie, patrzycie w tym dniu przed siebie i widzicie możliwości, widzicie perspektywy, widzicie zalążek nawet w najmniejszym e, ziarenku, który wcześniej zasadziliście i dobrze wiecie, że idąc w tą stronę macie możliwość rozwoju. Warto korzystać z tych możliwości, jakie przynosi nam ten dzień. Wytyczcie wreszcie jasno kierunek. Nie bójcie się tego, po prostu, po prostu ruszajcie do przodu. Generalnie karta oznacza szansę, oznacza sukces właśnie w tym działaniu, tak? Być może niektórzy z Was będą nabywali zupełnie nowe umiejętności, czyli będziecie się po prostu otwierali na nowe możliwości, tak? Będziecie prezentować swoje umiejętności. Jest to dzień mm, ze zmianą, z silną potrzebą działania i ruchem do przodu, słuchajcie, tak? Rozpoczynacie zupełnie nowy etap w tym życiu i patrzycie um, przed siebie, ale macie wiarę w wasze szczęście. W finansach karta mówi o tym, że będzie to dzień z wytężoną pracą, ale możecie to wykorzystać, wykorzystać ten czas i te możliwości, które przyniosą Wam sukces, pomnożenie finansów, a przede wszystkim, moi drodzy, awans. Być może niektórzy z Was w tym dniu będą właśnie planować działanie i wcielać pomysły w to życie. W uczuciach karta mówi o pełnym zaangażowaniu, o perspektywach, o porozumieniu, a dla osób samotnych o nowych kontaktach towarzyskich, o moi drodzy, być może ktoś po prostu w tym dniu spotka kogoś na swojej drodze, kogoś, kto tak naprawdę zmieni tą miłość, tak? Radą jest, byście wykorzystywali, moi kochani, swój potencjał w tym dniu i tak naprawdę patrzyli przed siebie. A jedynym ograniczeniem, moi kochani, e, jaki jest w tym dniu, by wasze powodzenie się nie, za, nie, nie spełniło, tak? To jest wasza wizja, to są granice waszej wizji. Czyli, moi drodzy, w tym dniu nie ograniczamy się, tylko patrzymy przed siebie, widzimy to, co chcemy, ponieważ macie w tym dniu um, potęgę do tego, żeby to zdobyć, słuchajcie, tak? Macie siłę do tego. Słuchajcie, wasze pragnienia, wasz zamysł jest na wyciągnięcie ręki. Wystarczy, moi drodzy, byście uczynili pierwszy krok ku zmianom i ruszyli, słuchajcie. Planujcie kolejne posunięcia. Być może sytuacja, w której właśnie w tym dniu się znajdziecie, um, nie wymaga decyzji, tylko wymaga tego pierwszego kroku. Dobra, odkładam sobie tak i zobaczymy, moi kochani, co jeszcze chcą dopowiedzieć karty wyroczni na dzień dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dla wszystkich. Co dopowiedzieć do głównej karty. No słuchajcie, dobrze, dobrze. Już Wam pokazuję. Biorę karty. Słońce. Słońce Wam przyświeca. Słońce Wam mówi o tym, że jest to dzień szczęścia, dzień sukcesu. Intuicja Was prowadzi. Oj, nie widzieliście. Intuicja Was prowadzi, słuchajcie, tak? Macie pewność siebie. Macie moc, macie energię, Wasza witalność Was wiedzie. Zobaczcie, przyświeca was, Wam słońce w tym dniu właśnie, by spełnić te swoje marzenia, by spełnić te swoje kroki. A tutaj przy karcie trójki buław macie dzień z tymi perspektywami. Wszystko jest w tym kierunku i idzie w tym kierunku, który tak naprawdę chcecie. Macie ten dzień, moi drodzy, z możliwością zdobycia swojego szczęścia. Sukces albo zwycięstwo. Macie do wyboru sukces albo zwycięstwo w tych krokach, bo słońce Wam po prostu przyświeca i bardzo dobrze, cudowny, cudowny dzień. Ruszajcie, moi drodzy, po swoje szczęście, zdobywajcie nowe umiejętności, prezentujcie swoje umiejętności i ruszajcie do przodu. Nie róbcie sobie blokad wewnętrznych, bo tylko te blokady wasze, w waszej głowie, w waszym umyśle, w waszym sercu mogą was blokować przed zdobyciem tego, co chce. Należy, moi kochani, po prostu jasno określić swój cel i tylko w to wchodzić. To jest um, i tylko i aż, moi drodzy, tak? Tutaj nie ma już na chwili na zastanowienie się. Tutaj w tym dniu należy walczyć o swoje. Tego Wam właśnie życzę. Życzę Wam samych cudowności. Pozdrawia Iris. Pa, pa.